Witam z tej strony Gieniek, witam was w kolejnym odcinku, w sumie w pierwszym odcinku nowej serii. Jest to seria z Farminga dwadzieścia dwa, jest ze mną Eustachi.
Dzień dobry.
O, goodbye. I dzisiaj bierzemy tutaj wszystko, będziemy opowiadać, ale żeby czasu już nie tracić, to tak. Eustachi bierze kombajn i jedzie młócić.
Biorę.
Ja biorę M F, ten Władka i wezmę ten y, przyczepę, bo będą, będziemy mieli mieć żniwa. I teraz tak, y, seria Stare Lata została odpuszczona. Y, powiedz dlaczego, bo to ty w sumie chciałaś.
Bez klimatu była w ogóle.
No, jego, jego zdaniem. Nawet tam był, no ale dobra. I stwierdziliśmy, że zrobimy po prostu taką polską Syrię, że po prostu takie stare gospodarstwo będziemy się rozwijać po prostu. Mamy dwadzieścia klocków na start, jakieś takie stare maszyny i się będziemy rozwijać.
Tak.
No i...
Coś, coś ala G P D.
No co było, który i tak nikt, nikt nie wie o co chodzi. I ten, no, no i lecimy sobie po prostu. Będzie w Farmingu dwadzieścia dwa. Mamy jakieś takie maszynki na start. I lecimy, dobra, jadź. Ja muszę mu przyredukować, bo tylko chcesz, bo bym chałupę wyskakował. Jadź. A gdzie ty jadziesz?
Za, jak za mną.
To muszę z, z, z jedynki.
Nie.
Uważaj, bo tu ruch jest straszny tutaj.
Matko! Hamulca tu nie ma.
No jadź!
Czekaj, bo ruch jest przecież jak sto dwa. Odsuń się!
A czemu ty cofasz?
Nie cofał, hamulca tu nie ma. Dobra, rura tra.
Prawica. Trzeba też, trzeba, ja, ja bym wrzucił dwójkę, nie mogę, bo się ten... Zadławię to to. Wolne jest?
No. Wolne, wolne.
Dobra. I dwuja. A to fajnie wygląda, nie?
No czekaj, bo ja się nie wiem, czy ja się zmieszczę tu z nimi.
Jaki debil!
Matko, daj spokój, się tu nie zmieszczę z nimi.
No, no i taka oto Syria, zobaczymy jak to wyjdzie. A tu Halina wyjeżdża do Fryzjera i nie, nie zamknął garażu. Y, ten. Zobaczymy jak to wyjdzie ta Syria. Ma, mapa to jest y, po, połowa, tak? Połowa, połowa, nie? No, połowa, no.
Tak, tak.
Yy, także połowa i jedziemy po prostu. Ja zaraz tutaj przyjeżdżam z prasą. Ogólnie tutaj mamy tylko świnki, ale wiadomo, jak tam się rozwiniemy, to się postawi oborę i będziemy mieli tam sianokos, wiadomo, skok krowy i tak dalej, i tak dalej. No na, na razie zobaczymy, jak to wszystko wypali.
Dobra, uwaga.
Co?
Uwaga.
No dobra, dobra, to. Dobra, ja tutaj zostawiam, dobra?
No.
A tu fajny klimat jest, nie? To ma takie fajne ten przejrzyste, no? Przejrzyste. Dobra. Matko! Krzychu to jak operuje, to... Matko, debilu!
To.
Wolni trochę, albo dobra, ale fajnie suma leci, nie?
Nie.
Dobra. Biorę M F-a, bierzemy prasę. Ten M F to taki trochę nie wypał, ale nie ma le le lepszego.
No.
Halo?
No.
No dobra, się urwało, myślałem, że się wywalił już. No na razie świnek nic jeszcze nie mamy, dopiero jak sumę się zbierze, wiadomo. Yy, się zbierze sumę. No bo... I wiadomo, jakieś tam ziarno, żeby było to czym karmić w ogóle. No i ważne.
Wysypie to dziesięć procent już mam.
No, no ale to tam mamy zbiornik, nie?
Poprzeczniaka.
Ty, przesiałem ten wysięgnik! Ty, narożotnik! Czy nie?
Jak wysięgnik?
No przecież w tej prasie.
Aha. No to na, a co, na rozrzutniku ładować kostki?
No?
No to spróbuj, może się będzie dało.
Znaczy nie, no da, ale chodzi mi o to, że wiesz, tam kilka włoży i później wysiądę, tam trochę ułożę i widzisz. No na pewno lepiej, na pewno jest, jest lepiej tak niż wiesz.
No jo, no to... No jo.
No i zobaczymy ogólnie jak ta seria. Ogólnie mamy dziesięć ton obornika na start, znaczy no w sumie dziesięć tysięcy chyba ton tam w farmingu się podaje. Ty mogę zapiąć z tyłu rozrzutnik, czujesz jak to fajnie wygląda? O kurwa, weź teraz stąd wyjać. Dobra. Cicho. No i dobra, git jest. No.
Działa?
No. To to fajnie wygląda jak ja jadę z tym rozrzutnikiem, wiesz, tak jak w takiej polskiej wsi, o kurde. No ogólnie mam, mamy dwa pługi, trójkę i dwójkę. Yy, z kolczatku jeszcze, tak żeby tak jakoś tam glina czy coś, bo tutaj ogólnie to takie trochę cieńsze zimy.
Ale to nie zawsze będziemy jak... Nie, no, ale nie zawsze będziemy korzystać z kolczatki.
Jo, jo, ale cieńsze zimy takie też są.
No. Mój Chiniek operuje tutaj czas tymi bigami.
A fajne, nie? Tutaj. Tymi biegamy.
No.
Gdzie tu się jechało? A tutaj, dobra. No zobaczymy, jak, zobaczymy, jak to będzie się, się, na, się naprawdę fajnie grało i w ogóle i w ogóle. Będziemy sobie grać po prostu. No ale no raczej wychodzi fajnie tutaj, nie?
No i no, na razie fajnie.
Wychodzi, że coś, że coś takiego innego będzie, nie to, że stale, że, po, że Polska wie, że sąsiad jest na innym, ja na drugim i tyle. No coś takiego innego, nie? Przynajmniej moim zdaniem. Ej, patrz jak fajnie wygląda, nie?
Co? No. W sensie nie widzę jeszcze to. W sensie widzę cię, ale nie widzę rozrzutnika.
Ty, ja nie wiem czy ten, bo mam siatkę, nie wiem czy... Dobra, dobra, zobaczymy. Ej, ja mogę tu włączyć jakoś? Ty!
Co?
Nie pójdzie.
Nie pójdzie?
Yy, ta, w sensie nie wiem, czy ten M F jest zbugowany, czy ta prasa. Nie...
No to weź się przepnij pod Władka.
Nie mogę włączyć. Ale chyba w M F, bo chyba pamiętam, że jak chciałem kiedyś grałem sobie na singlu i rotacyjne chciałem też, wiesz, podłączyć, to też właśnie miałem to samo. Że nie, że się włączyć nie chciało. Ale wody wody dostanie.
O, to, o, bo właśnie, bo w tym nie mogę kabla, wiesz, włączyć.
Aha.
Ja w tym też nie mogę włączyć tego. O co w tym chodzi? Aha, ty jak muszę na I C tutaj to rozłożyć, czy nie?
Nie. Znaczy powinno normalnie dać.
Czekaj, włącz prasa, no. Mati. Aha, tutaj jest ten. Rozmiar beli, złóż prasa, włącz. Aha, no plandeka. Matko, patrz, Matole!
Co?
Nie, nie chcę się to włączyć.
Matko, awaria.
<laughs> Ja nie chcę się to włączyć. Co ja mam teraz robić?
Nie wiem, ja przy ciapku działało.
Ja pierdzie. O, pa!
No co ty zrobisz? <laughs>
<laughs> Bez tej.
Weź tego rozrzutnika.
Bez rozrzutnika. To działa.
Dobra, pracuj tak. <laughs>
Pierdziele, George!
Pracuj tak. Weź przepnij to, debil, rozłóż tą pracę.
Dobra. Dobra, to niestety będę musiał tak pracować. <laughs> Daj mnie spokój. Aaaa! Łogi, matko, matko, na jedynkę dam. Ej, zapchało ci się, co?
No.
Pol już?
No.
Jakim cudem? Kurde, biegi mi się pomyliły. Ty no coś tam jest, te słomy.
Jaka akcja. Dwie przyczepy na jednym polu, dwa silniki, kombajn.
<laughs> Jeszcze tutaj brakuje pługów.
Ty.
To.
Nadstawek to my do tej przyczepy już na pewno nie założymy.
No nie no, co ty, to jeszcze się...
Patrz na tą rurę.
No wiem, mała, nie? O.
No, nisko.
To mi się wydaje, że fajna seria może być. Jeszcze atakujesz, tak się już rozwiniemy kapkę, nie?
No.
Szkoda, że z tym... A bym kurwa przyczepę, nie no, przecież to zburza. Ty, jakby rozrzutnik na przyczepę zmienił.
No to dobra, no to jedź tą przyczepą.
No dobra, już mi się nie chce jechać. Dobra, w tym odcinku jeszcze będzie normalnie. W twoim jak będziemy już robić żniwa, to się zmieni to, nie?
No dobra.
No i fajnie, powiem ci.
Przyjemnie, nie?
No. Nie, nie pracuj poprzeczniaka.
Co to się stanęło?
Co?
Awaria.
Jak?
Dobra, już nic. Ta prasa to też ma ci powiem nieźle na bani.
Co?
Ta prasa.
Czemu?
To jest zbugowana nasza ta. Ja w ogóle to nagrywam? Skąd chodziło? Nagrywam. Dobra. Aha, no właśnie o tym mówiłem. Widziałaś? Patrz, czujesz? Patrz, patrz co robi, patrz co robi.
Co się stało?
Na górny zaczep się podczepia.
No ale to po... Matko, czekaj, bo mnie w ogóle ty ściągło, żebym się zakapił na ciebie.
A.
<laughs> I shut up.
<laughs> Ty ta spokój z tymi maszynami. Bana, bo to po dziadku, bo to żeśmy przyjęli.
A nie jednej kostki jeszcze nie wywaliło.
Nie, tak, gospodarstwo jest po pra, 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 pra babci.
Jo.
To i tak się te maszyny dobrze trzymają.
Ty to chyba jeszcze na jedno pole pojedziemy, bo to szybko idzie.
No ja pewnie ja. To już leci coś tam, ty, ty, ty kustek? Coś tam leci.
No.
O, dobra, teraz idzie, git. Animacje są ładne, nie? Ciąganie w ogóle w ogóle. Nie, matole.
No fajne to właśnie, to w headerze są fajne.
No i ogólnie tak, ogólnie we wszystkich są ładne.
No.
I czy oranie coś tak samo fajne.
W ogóle te, zmieniły mi się te tekstury.
O i git, co teraz?
No. W sensie trawy jedynie są takie dziwne.
Nie wiem czemu to tak masz, no dobra. Dobrze, bo już w sumie już dla świń będziemy mieli i już jęczmień też, nie? Bo widzisz. Ja ziemniaki?
No, no. Właśnie.
A to tam mamy tam takie tam pole, takie tam posadzone.
No, pół mniejsze takie trochę.
Jest tam kawałek, no.
Matko, luzy w tej kierownicy w Vistuli.
Co?
W kierownicy w Vistuli.
Jeszcze raz.
Luzy w kierownicy w Vistuli.
A. Bo tak głośno się zrobiło, bo głośno to jest słodko. Już o co chodzi, Tigo.
No jo.
No no luz, no co poradzić. Ty, w ogóle te pole po lewej stronie fajne by było, nie? Te nieużytki to wziąć i przeorać i ciężko.
No, takie ugór kiedy wziąć. Patrz, wyścigi.
Jo.
Nie no, wolniej będę jeździł już zapko, to
Ile masz procent?
ty prawie stoisz.
Serio będzie się wracał. Chyba, chyba że ty tym powiesz. M F M zdążysz podjechać. Pa, jaki dzik!
<laughs> Wezmę Maseja, podjadę.
No to podać ci brunie. Jezus, ta praca to na... Jest nawiedzona jakaś.
No.
No i znowu mi do góry zaczepiło. Ja nie wiem, czemu tak się robi.
A weź to próbuj Masejem może prasować.
Dobra, już, ale się, teraz to zrobię.
Bo ten w łapku też jest te zatrzepy są takie dziwne coś tam.
Ma i to się jako stare, nie? I tak, że, że, że to jeszcze w miarę działa to wszystko.
No.
Ta praca, że jakoś ściska i w ogóle. Jakieś zbicie jakieś.
Nie, patrz! Idzie, chłopie.
No sama nie wiem. Ale fajnie wyglądasz w tym, w tym, w tym M F-ie tak z dalika.
Jak się mieli kapie.
Mateusz zwolni. Ty, a T R A jest? Jest, nie? Chyba.
Nie, nie.
Na razie nie, nie będziemy zbierać, nie? Tych, tych kusek, tam i tak słońce ma być, na razie niech leży.
No, to po żniwach. W sensie, no, jak będzie ktoś miał chwilę na odcinku, to może pozbierać, nie?
Szczególnie, że na rozrzutnik bierz tylko te pule, co będzie tak do zbierania, w twoim to już będę na przepę ładował, nie?
No.
I na górę, na stodołę. Ja już chyba wiem, dlaczego to tak się robiło.
Czemu?
Znaczy zau- zauważyłem, że jak mocno tak y, zawracałem, nie?
A bo ty w swoją stronę zawracasz.
Ale nie! I jak włączyłem to, to wtedy właśnie to, to tak się działo. Po włączeniu, nie?
No wiem.
No ale ty w którą stronę zawracasz? W stronę podbieraka?
No.
No to źle.
To się zależy.
Z drugą stronę jak musisz. Zacznij prasować. Aha.
No dobrze, przeproszę, debilu.
No nie, byś musiał prasować tak, żeby jechać jakby na następnym polu, wiesz, tak żeby nawracać w drugą stronę, nie w stronę podbieraka.
No dobra, się będę zmieniał. Wim, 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 wim. Wim. Teraz w lewo jakbym miał jechać, nie? W moją lewą w sensie.
No.
No.
Fajne jest nawet tekstury ten, kostek, kostek.
No. No, widzę, że tego zbóża to sporo.
No.
Munkę będziemy robić, <laughs> więc będziemy munkę ten sprzedawać.
Jo.
Da się tutaj, nie?
No jo. A coś z siano?
Co?
To ty mówisz, że co sprzedawać?
Munkę mówię, że będziemy robić z tego jęczmienia i sprzedawać.
Aha, no. Ale do dupy. Ty, ale do dupy lekko, bo w sensie nie jest tak w dziewiętnaście fajnie, że wiesz, słoma się wyrzuca jak yy, przeszło przez cały kombajn, tylko od razu ci się wyłącza, jak, jak dojedziesz do końca.
Ale, aha, no, no, ale to akurat tylko jest w tym kumbanie to to.
Tak?
No bo wreszcie to jest właśnie tak, że musisz na chwilę, wiesz, poczekać, aż ci przeleci.
A.
Ja to jest takie ten.
Czarna, matko, łap!
Co?
Czarna na polu, łap!
Jo.
Widzisz ją nie?
Nie. Kura gorąco, Mateusz.
Mi ci mi chłopie. Para.
Pała to lecima.
Grzeje ją w chłodnicy. Jo, Rosia. Matko, chłodnica osiemdziesiąt.
Jo. Umiem, jest na zielone jest git. Widzę tylko te pule i skończę, bo dwadzieścia minut jest, czujesz?
Już?
No. Kurde. O. Ja, to ja w ogóle powinienem na luzie tą prasę bujnąć i dopiero. Nie? Znaczy no powinien, nie, nie powinienem, ale...
No.
Matko, sarna tutaj mi przyszła na pole.
Chcesz to pokosić?
No to daj trochę się przyjadę.
Łap.
Siema.
Matko, zderzyli się na czołówę.
No. I fajnie się tym kosi.
No.
Animację ma ładnej w ogóle.
Matko, czekaj, muszę symulator ogarnąć, co się dzieje, bo to...
No tam wałek włącz.
Ja tym dawno nie jeździł.
Jak dał mu.
No, ogień tam. Ile jeździć na godzinę?
Pięć chyba. Teraz bedworki, tam podłorywki. Fajnie to będzie, nie?
No.
Szło tymi, tymi pługami.
No, w tą stronę gro działa, dobra.
No wiem, wiem o co chodzi, no.
Na dziewiętnaście się bugowało chyba, jak się nawet cofało tak w tą złą stronę.
Nie, nie chyba.
Tak, też się da.
Nie. Mamy równe trzy tony teraz na tej przyczepie, ci powiem.
Chłopie.
O, o, ładnie, nie? Z pustego kawałka.
No. A działa to Simple I C?
Jo.
No i działa.
Dobra. Yy, to się sypie. Dobra. Będziemy sobie kończyć ten cyrk.
Jo. Przyjdź jak pasuje.
Że to będzie... Że to będzie na tyle. Myślę, że o taka nowa miniseria, w sensie mini, no to nie taka mini. Się wam spodoba.
Jo.
Także to będzie na tyle. Do następnych. Siemanko.
Pa, pa.